Ta seria, ta seria miała to do siebie, że, że wynik był bardzo bliski, prawda, równy w, każ-, w, każdych, w, każdych, w każdym spotkaniu. Przegraliśmy dwie końcówki, to chyba świadczy o tym, że, że trochę za dużo, trochę może szczęścia zabrakło, trochę za dużo chaosu w naszych poczynaniach. No tak to jest, dogrywka to jest swego rodzaju jednak loteria. Myślę, że w całej serii brakowało też naszego wojownika Marcina Stefańskiego. Jego brak dał się odczuć bardzo, bardzo, szczególnie w rywalizacji z Harisem Leończykiem. To zawodnik, który zawsze dawał nam w trudnych chwilach bodziec. Jemu też chciałbym podziękować bardzo, bo przecież dwa i pół tygodnia temu przechodził zabieg na kolanie, zagrał na swoją prośbę. Zabrakło niewiele. Myślę, że, że analizy tego spotkania będziemy przeprowadzać. Ja sobie poglądam w domu.
Nawet nie wiem, co powiedzieć tak naprawdę. Jestem załamany i e, zły to dlatego, że e, szczególnie indywidualnie w tych najważniejszych spotkaniach e, nie byłem e, przydatny zespołowi. To jest e, dosyć ciężkie dla mnie osobiście i zdaję sobie sprawę z tego, że w dużej części e, odpadliśmy, ponieważ e, końcówka nie była za dobra w moim wykonaniu. Gratuluję Koszalinowi.
Co powiedzieć po takim meczu? Tylko pogratulować naprawdę zawodnikami na wszystkim, co zrobili w tej serii. Już tam jak, jak w grupach graliśmy, zaczęliśmy budować naszą grę. Wszyscy przyjęli to do, do siebie, żeby e, e, zagrać jako zespół, żeby grać zespołowo, e, bo tylko tak możemy, możemy zrobić jaki wynik. E, bardzo im dziękuję na tym, bo bez nich to nic nie, nie by mogli, nie by mogli zrobić. I za tego gratulacje e, na bardzo, bardzo wysokim sukcesu, ale też powiedziałem teraz w szatni, idziemy dalej. Ja zawsze, zawsze może być lepiej. Mówiłem, dlaczego nie spróbować zrobić jeszcze jedną niespodziankę. No, jeżeli chodzi o mecz, wiedzieliśmy, że będzie bardzo trudny mecz, bo to była ostatnia szansa Treflu, żeby utrzymać to Te, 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 ten wynik, bo prowadziliśmy dwa jeden i bardzo trudno jest zadać i ten ostatni cios. E, zawsze musi, musi się e, e, dać wszystko od siebie i po prostu oczekiwaliśmy, że będzie tak, tak trudny mecz. Staraliśmy się tylko patrzeć na nas z koncentracją na, na to, co mamy robić i na końcu udało się.
Przecież ja to powiedziałem pięć lat temu, że nie wyobrażam sobie innego rozwiązania. <laughs> Dziękuję dlatego bardzo e, trenerom, zawodnikom, że, że pokazali wielkie serce w, tej, w, tym, w tych meczach przeciwko Treflach, pokazali zimną gro, głowę, ogromne jaja i, i, i naprawdę jesteśmy bardzo szczęśliwi, że, <clears throat> że wygraliśmy. Ja, trochę mi przykro, że akurat zaprzyjaźniona drużyna e, nasza Trefl Sopot odpadł e, z playoffu, ale takie życie. My się cieszymy dalej. Teraz jest czas na, na trochę celebracji, a potem będziemy się <laughs> przygotować na ten półfinał i na pewno damy, damy z siebie wszystko, żeby, żeby w tych półfinałach też wyjść z twarzą.
Jeśli mikrofony stoją koło Igora, czy są do Igora jakieś pytania? Jeśli nie, to
Słucham?
w półfinale wolałby się pan spotkać z trenerem Urlepem czy Uvalinem?
Obojętno, mówiłem i przed playoffami mówiłem, że dla nas nie jest ważne, kto jest przeciwnikiem, bo jeżeli, no okej. Ważna jest tylko nasza gra, jeżeli my się e, zgramy i, i zrobimy atmosferę dobre, to możemy z każdym powalczyć. Ale odpowiem na pytanie, jeżeli chodzi o same gry, Moim myśleniem jest, że bardziej nam leży gra za Stalą.
Wolałby pan grać z Zastalem?
Tak jest, tak jest.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenera? Jeśli nie, dziękuję.
No, na razie wszystko w porządku jest. Chwała, dzięki Bogu, wszystko, nic się nie stało.
Tak jak powiedziałem.